Koszmar Michała sezon trzy, odcinek czwarty.
Witam, Patryku Roosevelcie. W czym mogę służyć?
Zlokalizuj Michała.
A! Gdzie tym razem? Erwin?
Witam, Michale, w czym mogę służyć?
Okej, no to słuchaj, Erwin. Mm, słuchaj. To jest y, te trzecie. Mm, trzecie. To proszę cię, proszę cię, żebyś mi powiedział, gdzie jesteśmy.
Znajdujemy się w strefie zagrożenia. To tu, na bezkresnej ścieżce, niegdyś mieściła się osada. Wykorzystano te tereny do celów militarnych. Exercitus Majoris Boni. Testowali tu bronie masowego rażenia, a i również sprawdzano tu siłę nowej broni. Jest to teren wojskowy oraz wyczuwam pole minowe. Proszę jak najszybciej opuszczenie miejsca.
Y, y, słuchaj, Erwin. Może byłbyś tak miły i powiedział mi... Powiedział mi może, co mam tym razem dotknąć, żeby, nie wiem, żeby może stąd zniknąć, bo tutaj kompletnie nic nie ma.
Uważaj. Wyczułem zmierzającego w twoją stronę osobnika rasy ludzkiej.
Co? Jak? Co? To!
Dzień dobry, Michale. Znów się spotykamy. Dawaj.
Erwin?
Możesz sobie zatrzymać Erwina. Nie uciekaj, wracaj tutaj. Masz kartkę, bo ja swoją zgubiłem.
Nie mam.
Nie udawaj.
No dobra, m- mam.
Tak, to ta kartka. Czemu kółek nie skreśliłeś?
A po co mam?
Że trzeba skreślać kółka, bo jak nie, to można wpaść w pętlę.
A masz czym?
Tak.
Dzięki. No w sumie masz. To nie moje. Mm. Odtąd?
Tak.
Tak?
Tak.
To gdzie teraz jesteśmy też?
Tak.
Dobrze. Mógłbyś mi wyjaśnić, co to znaczy?
To jest pieczątka Ubernaturlich Foundation.
Okej. Okay. Rozumiem, że mam jej nie skreślać.
I tak.
Dobrze, a to?
Martwe pole.
Okej. Mam nadzieję, że to nie jest to, gdzie teraz jesteśmy. A to?
A to jest z angielskiego ja i ty.
A czy mógłbyś mi wyjaśnić, co to jest?
O to będziesz musiał zapytać Markusa Gablera.
Mhm, Markus Gabler. A gdzie go mogę znaleźć?
W grobie. Nie żyje.
A to co to jest?
Krew.
Czyja?
Nie wiem. Cieszę się, że ciebie odnalazłem.
A ja ciebie... Też się cieszę, dobra. E, a mm, pewnie masz ten sam problem co ja, więc zapytam ciebie o to. Kurde. Zapytam ciebie o to, czy wiesz może, co trzeba dotknąć, żeby stąd zniknąć?
Nie wiem.
A słuchaj, mam cię traktować jako przyjaciela, czy jako wroga? Odpowiesz mi, czy nie? Patryku? Gdzie jesteś? No trudno.
Erwin, proszę pomóż mi. Halo, Erwin.